Cześć, witam Was na kanale Project Automotive. Pojeździmy dzisiaj nowym Seatem Leonem w wersji F R i Hybrid i test będzie o tyle ciekawy, że przesiadłem się do tego auta bezpośrednio ze Skody Octavii R S I V, czyli tej nieco mocniejszej hybrydy w koncernie Volkswagena. Zapraszam.
Zarówno Skoda, jak i Seat wkroczyły niedawno na teren ekologicznych napędów. Seat Leon e-Hybrid to odpowiednik Octavii I V. Oba te auta mogą pochwalić się mocą systemową na poziomie dwustu czterech koni mechanicznych, zaś Octavia R S I V to Cupra Leon e-Hybrid w innym przebraniu. Tam już koni jest dwieście czterdzieści pięć.
Jeżeli nie oglądaliście jeszcze materiału z Octavii, to warto go nadrobić, gdyż dzisiaj siłą rzeczy będę się do niego odnosił. Przede wszystkim do werdyktu, bo stwierdziłem tam, że w przypadku rzekomo sportowej hybrydy lepiej oszczędzić pieniądze i postawić na wersję zwykłą. No to sprawdzimy dzisiaj, czy przypadkiem się nie pomyliłem.
Zacznijmy jednak od ogółu. Seat Leon czwartej generacji zadebiutował rok temu, a na naszym kanale dogłębnie sprawdzał go już Marcin. Auto z zewnątrz prezentuje się nieźle. Podobnie jak u poprzednika, można powiedzieć, że to taki ciekawszy Golf. Punkty charakterystyczne to trapezowy grill, mocno zarysowane reflektory i światła z tyłu połączone paskiem. Wersja F R dorzuca do tego dedykowane zderzaki, zaś odmianę e-hybrid poznamy po odpowiednim znaczku z tyłu.
Standardowo dla zelektryfikowanych wersji mniejszy jest też bagażnik. Tutaj akurat o wiele mniejszy. W standardowym Leonie hatchback ma on pojemność trzysta osiemdziesiąt litrów, natomiast tutaj tych litrów jest aż o sto dziesięć mniej. Wynik to dwieście siedemdziesiąt litrów. Nie za dobrze, bo to wartość przeciętna nawet dla segmentu aut miejskich, ale jeśli chodzi o taką kwestię praktyczną, myślę, że nie ma dramatu. Na oko tych litrów jest więcej.
Sporo miejsca zajmują niestety kable, na które nie ma dedykowanego miejsca. Krótko mówiąc, dla osób poszukujących większej przestrzeni jest odmiana kombi.
Jeśli chodzi o wnętrze, o wszystkim opowiadał Wam już Marcin w swoim teście. Ja dorzucę do tego, że mnie nieco bardziej zawiodły materiały, szczególnie w porównaniu do nowej Octavii. Na zdjęciach wszystko wygląda w porządku, ale już w dotyku wszystko okazuje się średnie. Szczególnie przeszkadza mi ta twarda kierownica, a na osobny segment zasługują multimedia.
W tym zakresie grupa Volkswagena zrobiła krok w stronę nowoczesności, gadżeciarstwa, ale niestety cierpi na tym rzecz najważniejsza – ergonomia. O ile Octavia zachowała jeszcze trochę przycisków skrótowych, tak w Leonie tego nie uświadczymy.
Niepodświetlane slidery do ustawiania temperatury i głośności sprawdzają się słabo, szczególnie w nocy. Sam ekran ma dobrą rozdzielczość, ale jego reakcja na dotyk i szybkość działania są przeciętne, zaś pomysł z dwukrotnym klikaniem na kafelek, aby go otworzyć, wątpliwy. Zresztą nie zawsze to działa. Przyciski na kierownicy są na szczęście fizyczne, a zestaw zegarów cyfrowych wypada nieźle, natomiast w wersji hybrydowej jest nieco przeładowany informacjami.
Pod maską mamy tu standardowy wagowski układ hybrydowy, silnik jeden cztery T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni i do tego motor elektryczny mający tych koni sto piętnaście. Wartości oczywiście się nie sumują i łącznie mamy tu moc dwustu czterech koni.
W tym wypadku oznacza to setkę w siedem i pół sekundy i V max równy dwustu dwudziestu kilometrom na godzinę.
Do tego bateria o pojemności trzynastu kilowatogodzin pozwalająca przejechać na prądzie około pięćdziesięciu kilometrów. To odrobinę więcej niż w mocniejszej Octavii R S I V. I właśnie taka jazda to najlepsze, co to auto ma do zaoferowania. Płynność, cisza, jest naprawdę bardzo przyjemnie.
Gdy bateria jest naładowana, auto jest dynamiczne. Odczuwalnie nie jest to wielka różnica w stosunku do mocniejszego układu hybrydowego z R S-ki. Podobnie jednak jak tam i tutaj po rozładowaniu robi się gorzej, szczególnie w trasie i na autostradzie.
Leon Hatchback w tej wersji waży około tysiąc sześćset kilogramów z kawałkiem. W Octavii ta nadwaga mi przeszkadzała, a tutaj jakoś mniej. Wynika to pewnie z tego, że nie mamy tutaj obietnicy sportu, poza tym w Octavii był zdecydowanie bardziej wyostrzony układ kierowniczy. Tutaj kręcenie kierownicą jest w pełni cyfrowe. Brakuje oporu, czucia, tak naprawdę wszystkiego. Przez to nie chce się w ogóle atakować zakrętów. Krótko mówiąc, hiszpańskiego temperamentu nie stwierdzono.
Głośno pracuje też zawieszenie, które od czasu do czasu potrafi solidnie dobić. A co ze spalaniem? To kluczowy temat w przypadku hybryd, więc spieszę z wyjaśnieniami. Na ekranie widzicie właśnie tabelę z wartościami. Pomiary odbyliśmy przy naładowanym akumulatorze, rozładowanym oraz w trybie wymuszającym ładowanie. Czy takie auto się więc opłaca? Trudne pytanie. Cena Leona F R i Hybrid to sto trzydzieści cztery tysiące trzysta złotych, a ten doposażony egzemplarz przebija sto pięćdziesiąt tysięcy. Dla porównania, testowany przez Marcina kilka miesięcy temu Leon jeden pięć T S I kosztował lekko ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Jasne, był słabszy, miał manualną skrzynię, ale dopłata jest naprawdę słona i trudno spodziewać się, by te koszty się w racjonalnym czasie zwróciły, nawet jeśli dysponujemy odpowiednim zapleczem w postaci ładowarki w domu. Realna dopłata do spalinowego Leona to około dwadzieścia tysięcy złotych, a wersja Cupra i jej odpowiednik Octavia R S I V są droższe o kolejne dwie dychy.
Dlatego nadal uważam testowaną dziś hybrydę za zdecydowanie lepszy zakup niż rzekomo sportowa Octavia R S I V czy hybrydowy Leon Cupra. Nie ma tu po prostu całej tej otoczki, która sporo obiecuje, a niewiele daje w zamian. Jeżeli interesują Was i przekonują hybrydy typu plug-in, to w koncernie Volkswagena polecam właśnie ten nieco słabszy układ napędowy.
A czy mnie pluginy przekonały? Raczej nie, szczególnie patrząc na ceny i realne oszczędności. Płynna jazda w ciszy po mieście ma coś w sobie, ale to trochę mało, by uzasadnić nadwagę i sporą dopłatę. Tak sobie myślę, że jeśli chcecie być eko i to wasze drugie auto, może lepiej spojrzeć na Volkswagena I D trzy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam też do zapoznania się z naszymi innymi produkcjami, a jeśli chcecie pozostać z nami na dłużej, zostańcie subskrybentem. Więcej informacji standardowo znajdziecie na naszej stronie, link w opisie pod filmem.